Zawołać mnie, zaprowadź mnie, się Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maria, śpiewają nam, śpiewają Gloria, Gloria, święta historia, święta historia. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Do Betlejem ciemną nocką idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę jasno rozświetlają. Już Betlejem widać blisko, światła, ciepło w oknach błyszczą, tam z radością nam otworzą, przecież idę z Matką Bożą.
Zaproszą ich do środka, zrobią miejsce dla dzieciątka.
Idą smutnie ciemną nocką święty Józef z Matką Boską, a za miastem zimna grota otworzyła im swe wrota. I gdy we śnie był świat cały, narodził się Jezus mały.